No elo widzowie, postanowiłem, że dzisiaj pogadamy sobie trochę o tak zwanych canon eventach, czyli sytuacjach, takich wydarzeniach, przez które musiał przejść no chyba każdy w swoim życiu. Można powiedzieć, że są to takie checkpointy, których nie da się pominąć. I dzisiaj pogadamy sobie o tej męskiej perspektywie, bo w sumie nie wiem, czy byłbym w ogóle w stanie zrobić taki film z punktu widzenia dziewczyn. Ale jeśli bardzo byście chcieli, to dajcie znać w komentarzach, może coś wymyślę, może na przykład zrobimy sobie taki film z którąś z was. Nie wiem, zobaczymy, ale dzisiaj? Dzisiaj pogadamy sobie o canon eventach w życiu chłopaków.
Canon events are the connections that bind our lives together.
Nie będzie to ułożone jakoś chronologicznie, bo w sumie do tego nie ma jakiejś specjalnej listy. A jeszcze tylko szybko wspomnę, że jak jesteście tu nowi, to zachęcam do wbicia na główny kanał i zapraszam również bardzo serdecznie na naszego Discorda, bo jeśli zdarzyłoby się tak, że robiłbym drugą część tego filmu o dziewczynach z którąś z was, albo w ogóle jakikolwiek inny film z gościnnym występem, to zawsze biorę osoby z Discorda. A tak poza tym to fajni ludzie tam siedzą, więc no, polecam. Ale dobra, nie przedłużam już i przejdźmy do filmu. I taką pierwszą rzeczą, o której chciałbym pogadać, jest rozstanie, wiecie, złamane serce i takie sprawy. W sumie to nawet niekoniecznie musi to być rozstanie po byciu w związku, może to być równie dobrze dostanie kosza od dziewczyny, w której się podkochiwaliście, albo nawet zostanie sfriendzonowanym. Tak czy siak, myślę, że mogę to powiedzieć ze stuprocentową pewnością. Jest to obowiązkowy punkt, takie wydarzenie, które prędzej czy później czeka każdego z nas i nie ma co się oszukiwać, jest to naprawdę bolesne, bo wiecie, niby chłopaki nie płaczą, nie powinni okazywać uczuć i tak dalej. I poniekąd się z tym zgadzam, bo wiecie, nie można też być jakąś pipką. Ale mówcie co chcecie, bez znaczenia ile czasu minęło, założę się, że każdy z nas dokładnie pamięta, jak czuł się, wiecie, jak wiadomości zaczęły się robić coraz krótsze, zaczynała wam odpisywać po kilku godzinach, tłumacząc się, że spała i w końcu w jakiś randomowy czwartek o dwudziestej trzeciej dostaliście wiadomość typu: słuchaj Kuba, chyba do siebie nie pasujemy, albo że straciła do was uczucia. Takie chwile zapamiętuje się naprawdę na długo, bo to tak jakby ktoś wymierzył wam lepę prosto w twarz, albo raczej w serce. I jest nawet taka teoria, że mężczyźni przeżywają takie sytuacje na dwa sposoby, albo praktycznie w ogóle, wiecie, trzy cztery dni i praktycznie nie pamiętają, że w ich życiu była jakaś dziewczyna, albo zostaje im blizna na sercu i na psychice do końca życia i nigdy w stu procentach się z tego nie recoverują. Wiecie, taki prawdziwy heartbreak, kiedy zaufaliście tej dziewczynie na sto procent, myśleliście, że to miłość na całe życie, oddaliście całego siebie i tak dalej. Może nawet powiedzieliście jej sekrety, których nie znała nawet wasza rodzina i nagle wszystko się kończy. Ale dobra, wracając, jeśli zaliczacie się do tego pierwszego przypadku, to albo macie jakąś stalową psychikę, albo, i to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jest prawda, nie kochaliście tak naprawdę tej dziewczyny, bo sorry, ale jeśli faktycznie zależy wam na jakiejś osobie, to nie da się tak szybko stracić uczuć. Z kolei u dziewczyn podobno zawsze to coś pomiędzy. Na początku po odrzuceniu faktycznie jest bardzo mocny dołek, ale wiecie, z pomocą swoich besties w miarę szybko wychodzą na prostą. Ale tak jak mówiłem, dziewczyny zostawiamy sobie na next time, bo muszę tu zaczerpnąć jakiejś fachowej wiedzy u jakiejś <clears throat> I wiecie, co do tego przeżywania rozstania, to jest to tylko taka teoria, którą zobaczyłem gdzieś tam w internecie.
Samicy.
Ale jak się nad tym tak trochę zastanowić, to myślę, że jest tam sporo prawdy i że to właśnie chłopaka takie rozstanie i odrzucenie może zaboleć najbardziej. Zresztą nie bez powodu siedemdziesiąt pięć procent prób odebrania sobie sami wiecie czego jest popełniana przez mężczyzn. Oczywiście nie mówię tu, że zawsze jest to spowodowane złamanym sercem, no ale jednak. I wiecie, wydaje mi się, że na ten cały etap, nazwijmy to złamanego serca, nie ma jakiegoś konkretnego lekarstwa. Każdy musi tego doświadczyć i się z tym zmierzyć po swojemu i cały haczyk polega właśnie na tym, jak to przepracujecie. Czy pogodzicie się ze stratą i w miarę szybko wrócicie do normalnego życia? Czy załamiecie się na kilka miesięcy i nie wiem, zamkniecie się w pokoju i będziecie słuchać Juice WRLD'a na pętli? I zdaję sobie sprawę, że na papierze brzmi to bardzo łatwo, a w rzeczywistości trochę trudniej tak od razu o wszystkim zapomnieć, więc w sumie nie ma na to jakiegoś konkretnego rozwiązania, każdy musi się z tym zmierzyć po swojemu i chyba tyle. I kolejną rzeczą, o której chciałbym tutaj pogadać, która zresztą bardzo często łączy się z odrzuceniem czy właśnie złamanym sercem, jest coś, co nazwałbym taką erą motywacji, looksmaxingu i ogólnie takiego życiowego glow-upu. I nie wiem dlaczego, ale przytrafia się to dosłownie każdemu chłopakowi na pewnym etapie życia. To jest po prostu taki obowiązkowy checkpoint, który trzeba zaliczyć, żeby wymaksować swoją postać. Wiecie, zawsze w tym młodym wieku nie zwracało się za bardzo uwagi na swój wygląd, dziewczyny były ble i żyliśmy sobie takim beztroskim życiem, nie przejmując się praktycznie niczym, wystarczyło, że raz na pół roku mama albo babcia powiedziała, że przystojni z nas kawalerzy i tyle. Ale w życiu każdego z nas przychodzi taki moment, w którym nagle odechciewa nam się grać na kompie, postanawiamy, wiecie, zerwać ze wszystkimi złymi nałogami i w końcu zadbać o siebie trochę bardziej. Czyli klasycznie zaczynacie swój glow-upowy arc, na siłownię dwa razy dziennie, jecie tylko tego typu jedzenie, po raz pierwszy w życiu robicie skincare i tak dalej. I wspomniałem, że bardzo często łączy się to z jakimiś nieudanymi relacjami z płcią przeciwną, bo faktycznie w większości przypadków jest to bodziec, żeby w końcu zadbać o siebie i coś ze sobą zrobić. Żeby, wiecie, pokazać tej lasce, co straciła, albo żeby zyskać trochę pewności siebie i w ogóle zacząć rozmawiać z dziewczynami. I jakkolwiek stereotypowo to nie brzmi, to tak właśnie to wygląda. Stety czy niestety zdrada, takie poniżenie i odrzucenie jest najlepszą motywacją, daje wam ogromne pokłady energii, które jeśli faktycznie zainwestujecie w pracę nad samym sobą, to na pewno na tym skorzystacie. I też nie chcę tutaj wychodzić na jakiegoś trenera czy jakiegoś guru self-improvementu czy czegoś takiego, bo kompletnie nie o to mi chodzi. Dlatego podsumuję to tak. Cały ten ark pracy nad sobą jest spoko i osobiście uważam, że jest to faktycznie potrzebne każdemu chłopakowi, żeby zyskać pewność siebie i ogólnie rozwinąć się jako człowiek. Ale też nie popadałbym w jakieś skrajności, nie bawiłbym się w jakieś striki mewingu i kupowanie e-booków czy innych poradników, które mają zrobić z was jakiegoś giga sigmę, bo jak coś, to to i tak nie działa. Okej, teraz czas na coś chyba takiego najbardziej sentymentalnego, czyli moment, w którym dochodzi do was, że nie zostaniecie profesjonalnym zawodnikiem w sporcie, który trenujecie. I okej, może nie będzie się to tyczyło wszystkich, bo w końcu nie wszyscy coś trenują, a raczej aktualnie coraz mniej osób, ale still tyczy się to ogromnej grupy ludzi i myślę, że jest to o tyle smutne, bo każdy, kto coś trenował, to robił to jednak po coś. Nieważne, czy to piłka nożna, koszykówka, siatkówka, cokolwiek. Każdy z nas, trenując jakiś z tych sportów, był jednocześnie jego widzem i kibicem najlepszych drużyn, czy tam zawodników. Oglądaliśmy Ronaldo, Messiego, Neymara albo LeBrona i marzyliśmy, żeby być tam, gdzie oni, wejść na ten profesjonalny, najwyższy poziom. Dla wielu z nas takie turnieje jak Mistrzostwa Świata czy Igrzyska były w ogóle taką pierwszą iskierką, motywacją, żeby zacząć uprawiać ten sport. A tu pewnego dnia po latach treningów dochodzi do was, że jednak nic z tego nie będzie, jednak nie spełnicie swoich marzeń o byciu nowym następcą Cristiano Ronaldo.
Suavemente.
Na pewnym etapie tych piętnastu, szesnastu czy tam siedemnastu lat albo tracicie całą motywację do treningów, albo widzicie, że zaczynacie odstawać od reszty i w pewnym momencie musicie po prostu obiektywnie spojrzeć na siebie, na swoje umiejętności i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jest sens dalej to kontynuować, bo nie ma co się oszukiwać, konkurencja w tych najpopularniejszych dyscyplinach jest ogromna i nawet jak dajecie z siebie sto procent i trenujecie na maksa, nie jesteście w stanie przeskoczyć takich barier jak na przykład wzrost czy ogólnie warunki fizyczne, chociaż i tak, z tym da się jeszcze pogodzić. Najgorzej jak waszą karierę zakończy kontuzja. Wiecie, byliście dobrze prosperującymi zawodnikami, a tu nagle na jakimś meczu ktoś wjeżdża wam w nogi albo łamiecie sobie rękę i cyk, koniec. Wszystkie marzenia idą się je... Wszystko, na co pracowaliście tyle lat, kończy się w kilka sekund. Myślę, że każdy, kto przeżył coś takiego, to na pewno wie, o co mi chodzi i ja osobiście nie życzyłbym tego nawet największemu wrogowi. I tak samo jak ze sportami, myślę, że większość z nas przechodziła przez etap, w którym chcieliśmy zostać progamerami w jakiejś gierce.
No, no, a jak będę już lepszy w Fortnite'a, to też będę mógł e, to opuszczać trochę szkołę.
Że słucham?
No, earningsy będę zarabiać.
No chyba sobie żartujesz.
Fortnite, LoL czy tam C S, myślę, że każdy z nas marzył kiedyś o karierze esportowca i zarabianiu milionów z grania w gry. Sam kiedyś myślałem, że będę jak Kami i Setty, no ale niestety mój sześćdziesięciohercowy monitor i drewniane ręce pokrzyżowały mi te plany. Ale kto wie, w tej branży nie ma limitów wiekowych, więc może... Nie no, a tak serio jest to chyba raczej tylko chwilowa faza w naszym życiu i raczej tak samo szybko jak przyszła nam do głowy, tak samo szybko z niej wylatuje. Bo jednak prawda jest taka, że tylko jakiejś jednej tysięcznej procenta osób uda się faktycznie coś osiągnąć w tej branży. I trochę podobnie z YouTube'em, bo chyba większość z nas próbowała kiedyś swoich sił na tej platformie. Ja też przed tym kanałem i zanim cokolwiek mi w ogóle wyszło, robiłem szoty ze streamów, a jeszcze wcześniej edity z Fortnite'a. I choć większość z nas pewnie woli się do tego nie przyznawać, to prawda jest taka, że dalej trzymamy gdzieś na tym jednym koncie na prywatnym swoje stare filmy. Dobra, przejdźmy do kolejnej sytuacji, która z pewnością nie należy do najprzyjemniejszych, czyli do rozczarowania swoich rodziców. I o co mi tu chodzi? Wyobraźcie sobie, że zrobiliście coś złego, coś czego obiecaliście rodzicom, że nigdy nie zrobicie. Coś wbrew waszej umowie i może to być naprawdę wszystko. Coś związanego ze szkołą, z jakimś waszym wyjazdem, obojętnie. I wiecie, wracacie potem do domu, jesteście na przykład w samochodzie i spodziewacie się, że zaraz dostaniecie ochrzan stulecia. Rodzice się na was wydrą i dadzą wam jakąś ultrakarę, jak to zwykle w takiej sytuacji by się stało. Ale nie, nic takiego się nie dzieje. Siedzicie tylko w tej niezręcznej ciszy i czujecie na sobie to ich spojrzenie pełne rozczarowania, które wyraźnie daje wam do zrozumienia, że się na was zawiedli. Jestem pewny, że jak ktoś to przeżył choć raz, to na pewno wie, o czym mówię i będę z wami szczery, ta atmosfera to wszystko potrafi skłonić do przemyśleń i do takiego zastanowienia się, że może i faktycznie tym razem to wy z***liście sprawę i może jednak warto coś zmienić. Bo wiecie, jakby się tak klasycznie na was wydarli I T P, to tym bardziej przyjęlibyście taką postawę obronną i tylko zwyzywali ich w myślach i uznali, że się na was uwzięli. A taki widok własnych rodziców, którzy są po prostu zniesmaczeni i zawiedzeni waszym zachowaniem, którzy nawet nie próbują was pouczać, to zupełnie coś innego. I tak jak mówiłem, każdy, kto tego doświadczył, na pewno nie będzie chciał powtórki z takiej sytuacji.
Dobra, kolejnym takim obowiązkowym wydarzeniem, z którym musi się zmierzyć każdy z nas i które również jest bardzo ciężkie do przetrawienia i zaakceptowania, jest zdrada. Ale już nie przez dziewczynę, tylko przez najbliższego ziomka albo po prostu kogoś, z kim byliście bardzo blisko. W ekstremalnych przypadkach może to być nawet członek waszej rodziny, no ale to tak jak mówiłem, są już raczej ekstremalne przypadki. Jednak zwykle są to przyjaciele. Na pewno pamiętacie, jak rodzice mówili wam, żebyście uważali, z kim się przyjaźnicie, z kim spędzacie czas, komu zwierzacie się z sekretów i tak dalej, bo może się okazać, że ci ludzie tylko udają waszych przyjaciół. Ale prawdopodobnie nie zwracaliście na to zbytnio uwagi, bo nawet nie przyszłoby wam do głowy, że wasz najlepszy ziomal, z którym bawiliście się jeszcze w piaskownicy, siedzieliście całą szkołę w jednej ławce i tak dalej, może okazać się fałszywą. No ale jednak, nie bez powodu mówi się, żeby słuchać się starszych i że to jednak rodzice wiedzą od nas lepiej. Bo w większości przypadków, oczywiście nie wszystkich i chciałbym to też podkreślić, ale w większości przypadków okazuje się, że faktycznie mieli oni rację. I ten sam przyjaciel, którego nazywaliście bratem, pewnego dnia pokazuje swoje prawdziwe oblicze i wystawia się do was plecami. I serio, jak dla mnie jest to chyba jeszcze gorsze od zostania zdradzonym przez dziewczynę. Bo tak samo w większości, w większości przypadków z przyjaciółmi znacie się o wiele dłużej niż z dziewczyną. I taki ziomal był z wami tak naprawdę od zawsze, w dobrych i złych chwilach, więc ten przysłowiowy nóż w plecy i utrata osoby, która była tak blisko was, boli po prostu inaczej. I może pójść naprawdę o wszystko, pokusicie się o pieniądze, o dziewczynę, a czasami jest to nawet jakaś głupota pokroju, że ktoś splitnął kogoś z duo w Fortnite.
Chciałem ci powiedzieć, że nie jesteś moim duo, okej? Czemu?
Kolejną rzeczą, przez którą przechodził każdy z nas, był etap, w którym nasza fryzura była, no cóż, godna pożałowania. Naprawdę, niech pierwszy przed szereg wystąpi ten, kto nie obciął się kiedyś na baskata, bo myślał, że lepiej będzie mu w krótkich włosach. Albo ten, kto nie miał kiedyś na głowie jednej z tych rzeczy. I nie ma co się nad sobą użalać. Zaliczyłbym to po prostu do eksperymentu, który każdy z nas musi przejść na własnej skórze, albo raczej na głowie. No dobra, ale powiedzmy, że te fryzury wybraliśmy sobie jeszcze na własne życzenie, więc możemy mieć pretensje tylko do samych siebie. Ale czasami zdarza się tak, że to fryzjer odwali jakiś. Zdarzy się jakieś nieporozumienie, a potem patrzycie w lustro i dochodzi do was, że jesteście leciutko cooked. I to, co macie na głowie, skutecznie zniszczy wasze życie społeczne na następny miesiąc. Chyba każdy z nas zna ten ból, jak z taką fryzurą następnego dnia musimy pokazać się w szkole. I najgorsze, że nie ma na to jakiegoś lekarstwa, bo co, zamknięcie się w domu na miesiąc? Raczej odpada. A jak zetniecie się na łyso, to prawdopodobnie tylko pogorszycie sprawę. I na koniec mamy coś może trochę specyficznego, ale jestem praktycznie pewny, że każdy chłopak, który to teraz ogląda, przyzna mi rację. Każdy z nas przeżył taką stratę. Stratę dziewczyny, z którą nigdy nawet nie był w związku. Wiecie, chyba każdy z nas miał kiedyś, czy to w szkole, czy gdziekolwiek indziej, crusha na jakiejś dziewczynie, z którą może tylko mijaliście się na korytarzu i cóż, krótko mówiąc, patrząc w lustro wiedzieliście, że nie macie u niej nawet żadnych szans, ale może byliście w innej sytuacji i mieliście z nią naprawdę dobry kontakt. Gadaliście, kręciliście, a może nawet wiedzieliście, że wy też się jej podobacie, ale mimo to nigdy nie weszliście z nią na ten wyższy level i nigdy nie zostaliście parą. I dzieje się to naprawdę z różnych powodów, ale w jakichś dziewięćdziesięciu procentach po prostu za długo czekacie. Może sami też nie jesteście do końca pewni, czy wiecie, chcecie się ładować w związek. I tak oto kończycie w jakimś dziwnym situationshipie czy czymś tego pokroju. Z jednej strony piszecie ze sobą całą noc i ewidentnie czuć między wami taką energię, a z drugiej strony nigdy nie odważyłeś się do niej podejść i po prostu powiedzieć, co do niej czujesz. Mija tydzień, dwa, potem miesiąc i nagle widzisz, jak twoja przyjaciółka stawia na Instagrama zdjęcie z innym chłopakiem i w tym momencie dochodzi do was, że ostro Sprawę. Nie wiem, sam osobiście to przeżyłem i powiem wam, że jest to bardzo dziwne uczucie. Taka pustka, trochę rozczarowanie samym sobą i żal, że nie zrobiliście tego pierwszego kroku. Z kolei mózg podpowiada wam, że nie powinniście się tym w ogóle przejmować, bo przecież to nie była nawet wasza dziewczyna i przecież miała prawo sobie znaleźć chłopaka, ale z drugiej strony, jak śmiała was zdradzić? <laughs> Ta, generalnie jest to popaprana sytuacja, która pewnie będzie zadręczała was jeszcze przez dłuższy czas, więc chyba jedyne, co mogę wam doradzić, to nie czekajcie, aż, nie wiem, gwiazdy się dobrze ułożą. Nie bójcie się i idźcie za głosem swojego serca, czy coś w tym stylu, bo w końcu najgorsze, co może się stać, to powie wam, że nie jest zainteresowana.
Hi, excuse me?
A, w sumie bonusowo mogę tu dodać jeszcze uzależnienie od hazardu, bo no nie ma co się oszukiwać, w mniejszym lub większym stopniu czeka to każdego z nas. Oczywiście nie zachęcam tu do żadnych gier hazardowych i tak dalej. Ja tylko mówię, że jest to zapisane już na stałe w naszym kodzie genetycznym i każdy chłopak prędzej czy później będzie chciał spróbować swoich sił w tym temacie. Ważne tylko, żeby się od tego nie uzależnić, bo przegracie sobie całe życie i skończycie jak ten pan.
Gangsterka, gangsterka. Kebaby, automaty, setunie, ruletka.
No i dobra, tu sobie chyba zakończymy dzisiejszy film. Piszcie w komentarzach, czy macie już za sobą jakieś z tych wydarzeń i jak to wyglądało z waszej perspektywy. A i napiszcie mi koniecznie, czy taki format filmów, na których trochę więcej się rozgaduję na takie tematy, wam siedzi i co ewentualnie zmienić. Na pewno nie będę w stanie montować tych filmów tak jak na głównym kanale i to mówię od razu, ale jestem otwarty na jakieś inne propozycje. A jak jeszcze nie macie tutaj suba, to polecam zostawić jakaś łapka w górę dla podbicia zasięgów, też mile widziana. Fajnie, jakby ten kanał wleciał jakoś w algorytm YouTube'a, więc doceniam mega każde wsparcie. No i co, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, cześć.